Jesienny jarmark w Kołobrzegu powinien być pod patronem świętego Wawrzyńca. Tak jak Gdańsk ma jarmark dominikański, Poznań ma jarmark świętego Marcina, Kamień Pomorski jarmark świętego Ottona, tak w Kołobrzegu winien być jarmark pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, czyli Laurentego. Bo według złotej legendy Wawrzyniec został żywcem upieczony na rusztach i sól też tak wypiekała się w panwiach, jako on był na ruszcie męczony. I dlatego patronem gildii solnej był właśnie święty Wawrzyniec. Rzeczywiście na jesieni odbywały się jakieś jarmarki tutaj w Kołobrzegu. Dlaczego? Kończył się cykl produkcji soli jesienią. Więc trzeba było wyprzedawać wszyscy to, co naprodukowali przez lato, wyprzedawano, ponieważ zimą nie produkowano soli. Solanka jest tak uboga, że trzeba by jakieś gigantyczne ilości energii doprowadzić. A tutaj Kołobrzeg cały czas ubiegał się o nadania jakichś lasów, jakieś coś, no bo potrzebne było paliwo pod tymi panwiami. Także jarmark świętego Wawrzyńca niech będzie symbolem Kołobrzegu. I oby tak się stało.